Czy Twój pies śni? Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego Twój pies podczas snu rusza łapkami, pomrukuje lub delikatnie drga? Czy to znaczy, że właśnie śni? Odpowiedź brzmi tak i to nie są tylko przypuszczenia. Cześć, to Dorota Morawska, lekarz weterynarii z sercem i wiedzą. Obserwuj, jeśli zależy Ci na zdrowiu Twojego psa lub kota. A więc, czy psy śnią? Badania naukowe z całego świata dostarczają coraz więcej dowodów na to, że psy doświadczają snu R E M, Rapid Eye Movement, czyli fazy snu, w której pojawiają się marzenia senne. Naukowcy z M I T, Massachusetts Institute of Technology, badający aktywność mózgu szczurów, odkryli, że ich mózgi w fazie snu R E M powtarzały schematy aktywności z poprzedniego dnia, co sugeruje, że śniły one o swoich codziennych czynnościach. Chociaż to badanie dotyczyło szczurów, naukowcy uważają, że podobne mechanizmy zachodzą u innych ssaków, w tym u psów. Z kolei badaczka Stanley Coren z University of British Columbia, autor książki Do Dogs Dream, czy psy śnią, zauważa, że podobnie jak ludzie, psy przechodzą przez cykle snu N R E M, sen wolnofalowy i R E M. To właśnie podczas tej drugiej fazy można zaobserwować u niej drganie łap, pomrukiwanie, a nawet lekkie wstrząsy całego ciała. Są to zewnętrzne manifestacje marzeń sennych. Harvard Medical School również wskazuje, że podczas snu R E M u psów aktywują się te same obszary mózgu, które są odpowiedzialne za przetwarzanie wspomnień i emocji. To niesamowite, jak wiele łączy nas z naszymi pupilami. A teraz, gdy już wiesz, że Twoje sny i sny Twojego psa mogą być do siebie podobne, spójrz na swojego śpiącego czworonoga z jeszcze większą czułością. Czy widziałeś już, jak Twój pies śni? Daj znać w komentarzu, o czym według Ciebie śni Twój pupil. Udostępnij tę rolkę każdemu, kto kocha zwierzęta, żeby i on dowiedział się czegoś nowego o swoim czworonożnym przyjacielu. A jeśli chcesz poznać więcej fascynujących faktów o zwierzętach, zaobserwuj mój profil.